Witam wszystkich. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Jak zwykle zaczynam w kotłowni, ale tylko dlatego, że musimy sobie wyłączyć napięcie. Czyli tak, potrzebujemy wyłączyć gniazdka zewnętrzne, gniazdka, zbiornik, rozdzielnia, czyli to wszystko mamy wyłączone, kotłownia nic nie dotyczy. I potrzebujemy sobie jeszcze wyłączyć gniazdka w kuchni. A zaraz powiem dlaczego. Bierzemy się dzisiaj za temat, który mnie już irytuje jeszcze trochę. A mianowicie za zbudowanie kolejnej rozdzielni, żeby ją poprawić, ponieważ w domu mam ich kilka i jedna znajduje się w kuchni pod blatem. Jak widzicie, bajzel jest tu niezły z przewodami. Odpowiedzialna jest ona za połączenie przewodów z kabli zewnętrznych z oświetlenia przy kostce, za napięcie na sterowanie światełek tam na choince oraz na zasilanie szamba, a raczej oczyszczalni. Więc tutaj mamy to i tutaj mamy jeszcze cały układ od domofonu, który łączy nam jednostkę zewnętrzną tam przy bramie z tą w domu. I dołożony jest na dodatek jeszcze jeden dzwonek, który sprawia to, że jeśli ktoś przechodzi przez furtkę, ponieważ furtka jest na kod i rodzina zna kod, to nie musi dzwonić domofonem, tylko wbija kod i wchodzi przez furtkę. No i wtedy na przykład nie wiemy, że ktoś wszedł, ale jeśli mamy tutaj dzwonek, który dzwoni jednocześnie z otwarciem furtki, to od razu w całym domu wiadomo, że ktoś przyszedł. Dobra, ja tutaj to trochę rozbebeszę. Prąd już wyłączyłem, więc nie powinno mnie nic kopnąć. I jak to rozbebeszę, to pokażę Wam, co mi z tego wyszło. Dobra. Udało mi się to trochę rozbebeszyć. Teraz muszę sobie kabelki popodpisywać, zobaczyć, co do czego idzie. Pomontować od nowa. Pokupiłem sobie już tutaj Takie złączki, o, tego typu złączki sobie pokupiłem, żeby to wszystko zmontować i jak mi się uda, to powinno to wreszcie jakoś porządnie wyglądać. Dobra, słuchajcie, już troszeczkę zrobiłem. Zobaczcie, tam mamy przewody od internetu zawinięte. Tutaj się biorę teraz za ten przewód podpisany 6 światło szafki kuchnia, ale te światełka w szafkach są podpięte już pod coś innego. Natomiast on służy mi teraz jako podświetlenie drogi do domu, więc ja go nadal podpiszę szóstka, natomiast jak go będę już przepinał, to go zepnę ładnie na tych zługach z oświetleniem zewnętrznym przydrogowym. Dlaczego on jest na osobnym przewodzie? Ponieważ tam w tych kulkach one są w takim korytku zrobione i często tam się woda zbiera przy ulewnych deszczach i te kulki potrafią pływać. Jak kulki pływają, to się na nich może zrobić zwarcie. Już kiedyś tak miałem, że jedną kulkę źle poizolowałem i wyrzucała mi różnicówkę. No to dlatego przepiąłem to gniazdko, ten przewód tam w rozdzielni, przepiąłem je pod gniazdka zewnętrzne. I teraz nawet jeśli mi wyrzuci gniazdka zewnętrzne, to najwyżej mi nie działają tylko światła w ogrodzie. Nie ma to wpływu już na elementy w kuchni. Dobra, wracamy po tym, jak ja to przepnę. Słuchajcie, pierwszy przewód zamontowany. Niestety musiałem dostać się do niego z drugiej strony, ale jak widzimy, jest. Pierwszy zamontowany. Dlaczego nie spiąłem do góry przewodu bezpiecznego? Ponieważ jest on pod inną różnicówkę. On jest pod różnicówkę zewnętrzną, natomiast cała reszta przewodów tutaj jest pod różnicówkę kuchenną, więc żeby nie zrobić tam cyrków sobie w głównej skrzynce, zostawiłem go osobnego. Jak widzicie, dużo lepiej to wygląda niż ten kabel wiszący wcześniej. Oczywiście ten kabel jeszcze tam troszeczkę poukładam, ale teraz może dopnę do niego to, co z niego odkręciłem, czyli światła przy drodze. Powiem Wam, że jak chciałem kiedyś te przewody, to byłem strasznym optymistą. Zobaczcie. Musiałem przesunąć tą wtyczkę, bo myślałem, że będzie bardziej z lewej, znaczy te złączki. I na styk mi starczyło tych przewodów, więc pamiętajcie, zawsze zostawcie sobie te 30 cm więcej niż Wam się wydaje, że w momencie, kiedy będziecie to kończyć, żeby to wychodziło tak jak chcecie, a nie tak jak musicie. Dobra, słuchajcie, pierwsze zrobione, bierzemy się za kolejny przewód. Już namierzyłem, że ten przewód jest to oczyszczalnia ścieków i gniazdko zewnętrzne. Więc teraz go tutaj podepnę, podejrzewam tam u góry zrobię mu enkę, poniżej zrobię mu bezpieczny i na przewodach normalnych zepnę na tych zługach, zrobię połączenie napięcia. Udało mi się upiąć pierwszy przewód i Enkę oraz bezpieczny. Bierzemy się następny. Ten pierwszy to jest na pewno od domofonu, bo pod niego było podłączone gniazdko, które zasilało domofon, więc pierwszy jest od domofonu, a resztę będziemy zaraz patrzeć. Słuchajcie, udało się. Wszystkie spięte. Zobaczcie, kto przyszedł do pomocy. Jedna pomoc, druga pomoc. Jak tu nie pracować? Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, udało się kolejne dwa przewody spięte. Czyli został mi już tylko domofon i dzwonek. Nie jest to wygodna robota. Strasznie tam ciasno i niewygodnie. Słuchajcie, tu była taka moja własna konstrukcja, w takiej puszeczce umieszczona, o, czyli dwa przekaźniki, do tego był dołożony stabilizator, ponieważ przekaźniki miały sterowanie 5V. Tu jest, podejrzewam, że przetworniczka do zasilania tego układu, bo tu jest zasilacz 15V jako domofonowy, zawsze domofony są na 15 V. Tutaj jest przetworniczka, która nam obniża napięcie. O. Obniża nam napięcie i podejrzewam, że ona daje nam 12 V na elektrozaczep. I stąd idzie tutaj na 7805. Zmniejsza nam napięcie tutaj, żeby można było sterować 5 V. I tu mamy wejście z domofonu, czyli domofon nam załącza obydwa kanały, czyli załącza nam elektrozaczep w furtce i załącza nam dzwonek, który jest już na 230. Dobra, trzeba to jakoś poprzepinać, żeby było konkretnie, ładnie i w ogóle, więc zaraz się za to wezmę. Słuchajcie, okazuje się, że nawet nieźle mi to wyszło, bo swego czasu nawet polutowałem tutaj przewody, więc nie jest aż tak źle. Dobra, rozebrałem to, zamontuję zaraz zasilacz i do zasilacza damy resztę. Zamontowałem zasilacz, zamontowałem dzwonek. Dzwonek jest już z jednej strony podpięty do zasilania. Teraz montuję przewody do zasilania elektrozaczepu, a później się już wezmę bezpośrednio za przewody jakoś od domofonu. Wywaliłem przetworniczkę, bo stwierdziłem, że na zamku jest napisane plus minus tam 10%, czyli spokojnie 15 V na elektrozaczep też może pójść. Tutaj jest stabilizator, więc on te obciążenia momentalne dla tych dwóch styków powinien spokojnie wytrzymać, nie powinien się grzać. Więc będzie mniej w tej puszeczce, będzie łatwiej to podłączyć. Zaraz powinno mi się to wszystko udać pospinać i Wam pokażę, jak wyszło.
Udało się. Wszystko skończone. Nie jestem super zadowolony z tego, ale myślę, że na te warunki, które tutaj mam i niedogodności, to i tak wygląda to znacznie lepiej niż wcześniej. Dobra, i lecimy łączyć bezpieczniki, zobaczymy, co się stanie. Słuchajcie, miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Okazało się, że zasilacz, który tutaj chciałem zastosować, ma tylko 0,8 ampera. Natomiast ten, który był seryjny, miał 2,5. No i nie zgadniecie, co się działo podczas otwierania furtki. Okazało się, że zasilacz się resetował, bo był przeciążony, no i niestety domofon też się resetował, więc to nie miało sensu. Na teraz wróciłem do rozwiązania podłączenia starego zasilacza na krótko. Tamten zasilacz w poniedziałek pojadę, kupię powiedzmy jakieś 2,5-3 ampery 15-woltowy i wtedy to dokończę. Na dzisiaj, prawdę mówiąc, już nie mam siły, ale myślę, że w większości udało mi się to poprawić i jakoś to wreszcie wygląda. Słuchajcie, i wyszło jak zwykle. Miało być tak pięknie, a doszło do tego, że bezpiecznik, który był podpisany jako S droga, czyli światło drogowe, wcale nim nie był. Gdzieś kiedyś musiałem się walnąć i okazało się, że bezpieczniki, które są odpowiedzialne za światło właśnie tam przy drodze, są to normalne bezpieczniki tutaj od światła dół. O, fajnie, upadło. Niestety, to tak nie może być. Więc muszę ten bezpiecznik tutaj, ten kabelek, przepiąć sobie pod, który tutaj, chyba tutaj ten element, tak żeby to światło, które idzie z drogi, faktycznie było pod tym bezpiecznikiem, a nie pod bezpiecznikiem od światła dolnego. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobię, o ile to jest fajne w tych modułach, że tu są trzy niezależne moduły przekaźnikowe, więc jakikolwiek moduł bym podłączył, z jakiegokolwiek napięcia będzie mi to działać. Użyję do tego zwykły kabelek. Tutaj. Przeciągnę go sobie tutaj, zrobię złączkę, tu sobie go przeciągnę, tu będzie się aktywował na przekaźniku i wrócę sobie tutaj, żeby go zasilać przez ten przekaźnik. Dobra, zobaczycie, jak to będzie wyglądało, jak już skończę. Dobra, słuchajcie. Kabel tutaj przeciągnąłem tak wstępnie, ja go później jeszcze tutaj ładnie poupinam. Jest. Teraz tak, stwierdziłem, że podepnę to sobie pod ten moduł, czyli tu będę miał wejście, tu będę miał wyjście. Tu mam już wypięty przewód i on jest wyłączony, bo zobaczcie, mam podpisane, że na tym module akurat, o, jakby się ktoś pytał, po co mi tyle bezpieczników. Na tym module, który jest podpisany 1919, czyli wchodzą dwa kable od 19 i trzeci jest wolny, jest bezpiecznik E. Bezpiecznik E sobie wyłączyłem, więc spokojnie nie mam na nim napięcia. Zaraz to jeszcze zabezpieczę sobie termokurczem.
Żeby tego kabla nie ucinać i wszystkiego nie przerabiać, bo może jeszcze kiedyś będą jakieś zmiany i mi się przyda. Później wepnę sobie te kabelki i pokażę Wam, jak to wychodzi mi na gotowo. I udało się. 3 minuty i po sprawie. Tutaj, jak widzicie, podłączone są przewody. Ten został ładnie tutaj w termokurczu zawinięty, więc tu się nic nie stanie. Jakby się ktoś pytał, dlaczego ta szafa jest taka duża. Zobaczcie, ile mi tu jeszcze przewodów zostało. Są to głównie te przewody, to są przełączniki w domu, których w większości <laughs> okazało się, że nie potrzebuję, ale były porobione. Przez to, że jest inteligentny dom, to nie potrzebuję. Tutaj też mamy małego switcha od internetu, który łączy się tutaj, jak widzimy, o, przewodowo, bo to jest najpewniejsze z naszym serwerem. Tu jest mały switch, już przystosowuje się do 1 gigabita, bo podobno ma być światłowód kiedyś u mnie, więc tutaj mamy pomontowane N-ki dla poszczególnych różnicówek. Jak widzicie, N światło dół, N światło góra. Tutaj będą gdzieś N-ki dla rolet, tutaj mamy N-ki dla kotłowni i dla gniazdek zewnętrznych. Oczywiście wszystko też jest zabezpieczone przewodem bezpiecznym. Tutaj podobnie u góry też są podepnięte przewody od N-ek. I co jest fajne, <clears throat> te przewody są numerowane. I ja w razie czego, tak jak tutaj na przykład, gdzieś brakło mi jednego przewodu w lampce, to byłem w stanie ten przewód namierzyć tutaj i go złączyć i zrobić z niego normalny przewód fazowy. Ponieważ jest to na suficie, czyli nawet tutaj normy wszelkie bezpieczeństwa nic do tego nie będą miały, ponieważ lampy nie muszą posiadać przewodu bezpiecznego, bo są już poza zakresem jakby dotknięcia przez człowieka. Tak więc tutaj to się często przydaje. Jeśli byście robili takie instalacje, właśnie tu widać, że nawet coś mieszałem, bo jest powyginane, czegoś szukałem, to pamiętajcie, że te przewody dobrze by było podpinać jakoś konkretnie, tak? Czyli ponumerować, żebyście później wiedzieli, który jest od której lampy, bo czasami się może okazać, tak jak u mnie, że brakuje Wam jakiegoś jednego przewodu czy jednego zasilania w lampie, a dzięki temu można to uzyskać. W gniazdkach oczywiście nie, bo jest potrzebny przewód bezpieczny, natomiast w lampach spokojnie można to uzyskać. Tutaj macie jeszcze rozprowadzone zasilanie niskiego napięcia, tam jest chyba 12 albo 24 V do tych przełączników inteligentnych. I one są normalnie po skrętce puszczone, bo na początku myślałem, że to będzie na przyciski, tak jak tu macie popodpinane. Ale to dla mnie to rozwiązanie się nie sprawdza z tymi przyciskami. Ja wolę jednak te dotykowe przełączniki, to jest wszystko dla mnie pewniejsze. Informuje nas o tym, co jest włączone, co jest wyłączone. Więc tutaj są do nich zasilania, z zasilacza puszczone. O, chyba tutaj nawet z tego, czyli 12-woltowe zasilanie mamy.
Tutaj przechodzimy sobie, wracając do tematu, przechodzimy sobie tym przewodem, tutaj go upchnąłem. Tu jest jeszcze niepodopinany. Łączy się na tej złączce i stąd wychodzi nam już bezpośrednio na lampy. Natomiast tutaj idzie wcześniej i przechodzi nam do, jak tutaj widzicie, do bezpiecznika. Ja już mogę załączyć, to też mogę załączyć. I zobaczcie, wszystko momentalnie przepięte. Najważniejsze jest to właśnie, żeby były dobrze popodpisywane wszelkie przewody, bo później cokolwiek znaleźć, to jest dużo prościej. Teraz została mi tylko w sumie zmiana w programie. Może też Wam to pokażę, bo tej zmiany to jest tak naprawdę 30 do 40 sekund. Trzeba jedną linijkę kodu przepiąć. To jest właśnie fajne w inteligentnych domach, że jakakolwiek no niby skomplikowana zmiana, tak, bo przełączam moduł na inny tryb pracy, zmieniam oświetlenie, którym ma sterować, a tak naprawdę okazuje się, że w rozdzielni to jest no 2 minuty roboty, bo przeciągnąłem sobie tylko przewód, natomiast w programie będzie to 30 sekund. Przy konwencjonalnej instalacji nieinteligentnej podejrzewam, że większość z Państwa nawet nie ma takiej możliwości jak ja, żeby sobie zmienić, którym przełącznikiem chcę zmienić sobie włączanie światła zewnętrznego. Albo przepiąć pod który bezpiecznik. Wiem, że to był mój błąd, że nie pod te bezpieczniki podpiąłem, ale trochę tych kabli było i dopiero teraz doszedłem do tego, że tam jednak jest błąd w podłączeniu i żeby mi tych różnicówek nie wyrzucało przy jakichś deszczach, przy czymkolwiek, pomimo to, że tam już zastosowałem izolację tą wulkanizującą się do montowania pomp w studniach, tak? Czyli tam jest taka, która się wulkanizuje, która ma nie puszczać w ogóle wody, to jednak wolałem to zabezpieczyć na tych gniazdkach zewnętrznych, żeby później w razie jakiegokolwiek kłopotu nie wyskoczyła mi różnicówka od światła na dole, tylko żeby mi wyrzuciło różnicówkę od <clears throat> świateł i gniazdek zewnętrznych. Dobra, to na teraz myślę, że tutaj jest rozdzielnie wszystko. Ja to oczywiście teraz jeszcze pozamykam, poupinam trochę i będziemy się widzieć przy komputerze, przy programowaniu. Słuchajcie, tak jak mówiłem, widzimy się przy komputerze. Pokażę Wam teraz, jak ja przepnę sobie teraz to światło zewnętrzne, które było pod bezpiecznikiem od światła dół, na ten dodatkowy moduł. Słuchajcie, to jest ta dróżka, która nam tutaj działa, czyli światło drogowe. Tutaj. I to jest moduł, który nim steruje. Więc to jest nasz stary moduł, to wystarczy, że go złapę. I teraz szukam sobie pomieszczenia gabinet, bo tam wiem, że pod 19 są gabinet jest. I zobaczcie. Tutaj już sobie podepnę, bo widzę, że to naszykowałem wcześniej. Pod to. Dobra, czyli jedno jest przepięte, sterowanie już działa. Natomiast teraz przydałoby się jeszcze potwierdzenie, żebyśmy wiedzieli, czy to jest zaświecone bądź nie zaświecone. Czyli biorę sobie tutaj z tej lewej strony ikony, przechodzę sobie znowu na gabinet i podpinam pod prawą stronę, która mi sygnalizuje załączenie i wyłączenie. I co teraz robię? Wystarczy, że kliknę sobie przycisk uruchom O, tu mi traci ostrość. Program się zainstaluje na serwerze i już wszystko będzie działało, czyli całą robotę mam już za sobą. Wszystko przepięte, wszystko się ładnie będzie sterować, tak jakbym nic nie ruszał pod tym zlewem. Tak więc dziękuję za uwagę. Proszę wszystkich zainteresowanych o subskrypcję i kliknięcie na ten dzwoneczek. Jeśli ktoś by potrzebował pomocy z programowaniem, to też chętnie pomogę. Zazwyczaj w tym systemie F-Home'a. I widzimy się przy kolejnym filmie.